Witaj w biurze rzeczy znalezionych. Moja sekretarka Addison opowiedziała mi o twojej sprawie. A jako detektywka uroczyście przysięgam, że rozwiążę tę sprawę.
Jesteś detektywką od rzeczy znalezionych?
Sama się nią mianowałam, ale to legitne. Nawet odznakę mam. Bonzo mi ją zrobił. To najsłodszy chłopak świata, prawda?
To ja może pójdę...
Ej, no weź, nie bądź taka. Rozwiązałam najtrudniejsze sprawy w szkole. Sprawę zaginionej kredy, zaginionej gąbki do tablicy i sprawę zaginionej tablicy. Nie chcę się chwalić, ale znalazłam też powiązanie między tymi sprawami.
Dobra, możesz pomóc, dlatego że jestem zdesperowana i bez siły.
Wow! Od zawsze chciałam mieć partnerkę!
Raz, nie jesteśmy partnerkami. A dwa, jeśli trzeba, rozniosę tę szkołę, by znaleźć buty. Więc błagam, nie wchodź mi w drogę.
Nie będę. <laughs> Ups. <laughs> Śmiało. Odprysk farby na drzwiach. Ręczniki. Wściekły wilkołak.
Co ty wyprawiasz?
Spisuję wszystkie dowody. <laughs> Nigdy nie wiesz, który drobiazg może być kluczowy w sprawie. Dlatego notatnik to mój najlepszy przyjaciel. Nie powtarzaj tego, Addison.
Nie mamy czasu na żadne drobiazgi. Jest wielki kłopot do rozwiązania.
Widzę, że przeszłyśmy do drugiego kroku tego śledztwa. Zabawnej, słownej przepychanki pomiędzy dobrem i złym gliną.
Nie jesteśmy partnerkami.
<gasps> Wskazówka! To śluz! <laughs> Śluzówka.
To nie śluz. To żel do włosów. Oddawaj moje buty, chodzący żelku. Co tak capi?
Krewetko-odorant. Jedyny dezodorant na rynku z nęcącym zapachem męskiej krewetki. Pyszny.
Do kogo to mówiłeś?
W każdej chwili ćwiczę przed nadchodzącą współpracą.
Willa! Nie tak się to załatwia. Detektywi są spokojni, bezstronni. Zobacz, panie Buchanan, proszę powiedzieć, gdzie pan był w godzinach porannych? Tego ranka.
Kradł w szatni moje buty przecież! Znalazłyśmy twój żel do włosów na drzwiach mojej szafki!
Błagam, na co by mi były te ohydne zbrodnie przeciw modzie obuwniczej? I dla twojej informacji, wcale nie używam żelu do włosów. Ten poziom nabłyszczenia osiągnąć można tylko dzięki pomadzie.
Ta, jasne. To niby skąd pochodzi ten fioletowy śluz?
A może warto zapytać typa, który dosłownie jest fioletowym śluzem?
To glut!
To glut! Stój! Chodź za mną! Znam najlepsze skróty!
Wilkom ich nie potrzeba. Co?
Mówiłam ci, że znam skróty.
Nieźle.
Nieźle, partnerko.
Nie przeginaj.
Nie przeginaj, partnerko.
Och. Posłuchaj, glucie. Gadaj! Wiem, że jesteś winny.
Pamiętaj, spokój i bezstronność. Mamy notesik z dowodami.
A no tak. To ewidentnie jego wina, bo dlaczego miałby wiać przed nami? Ślizgać się. Czy co tam on robi?
Wielkie brawa, Glucie! Pobiłeś rekord szkolnego biegu na czas!
Zaraz, biegu na czas? Ale czemu robicie treningi biegowe na korytarzu?
Dlatego, że pada, a jeśli glut się zamoczy, to się rozpuści. Co z tobą nie tak?
Okej, widzisz? Właśnie dlatego zbieramy wszystkie dowody, jeszcze zanim wyciągniemy wnioski. Poza tym, jakby o tym pomyśleć, nie ma motywu. Glut nie miał po co kraść tych butów. Przecież nawet nie ma stóp. Ale wiesz, kto je ma? Wszyscy pozostali uczniowie w szkole.